Benny Animations Polskie. Pobrałam Tor. Zgadza się, najbardziej złowieszczą przeglądarkę wszechczasów. Bujałam się chwilę, aż w końcu natrafiłam na stronę, gdzie ktoś poumieszczał losowe linki. Jeden z nich był podpisany: Więcej pary dla kobiet o silnej woli. Z reguły łykam reklamy jak młody pelikan, więc kliknęłam ten link. To wyglądało jak zwykły pokój do czatowania, ale poruszane tam tematy były dalekie od tego, co uznajemy za normalne.
Witajcie, moi mili, witajcie w miejscu, w którym te kobiety o silnej woli udostępniają swe ciała dla naszej satysfakcji.
Miałam bekę, gdy to przeczytałam. Miałam wrażenie, że jestem w jakimś wirtualnym cyrku czy coś ten deseń.
Zacznijcie wysyłać swoje sugestie. Działamy na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy.
Nagle czat zasypały wiadomości od różnych użytkowników.
Ogólcie ją na łyse jajo!
Macie natychmiast zerwać jej paznokcie! Wykujcie jej oczy! Podpalić! Spalić! Przypalić!
Dlaczego jej skóra wciąż jest na miejscu? Obedrzeć ją!
Ma chujowe cycki! Jak na mój gust za duże. No dalej sprawdźmy, czy w środku jest silikon. Rozetnijcie jej język, żeby przypominała węża. Doróbcie jej trzecie oko. Zero palców, zero piąteczek.
Trzeba zretuszować jej nos. Najlepiej go utnijcie.
Same te wiadomości już były niepokojące, ale najgorsze dopiero miało nadejść. Nie miałam zielonego pojęcia, o czym oni mówią i w końcu postanowiłam się zapytać. Co tak właściwie robicie? W zasadzie wszyscy olali moją wiadomość i dalej pisali swoje. Odetnijcie sutki! Użyjcie żelaza do znaczenia bydła. Tym razem wypalcie jej dziwka, dobrze? Czy dacie radę powrywać jej włosy? Ugotujcie jej łeb! Popieście ją paralizatorem! O czym wy mówicie? Tym razem ktoś mnie zauważył. Jesteś tutaj nowa? Tak. Aha. Wysłali mi wiadomość na privie. Czółko, to ja z tego czatu. Hejka. Co chcesz wiedzieć? O czym wszyscy rozmawiają? Kim jest ta kobieta i dlaczego wygadujecie te okropieństwa? Serio, nie wiesz, co jest grane? Jak widać, nie. To co ty tutaj robisz w takim razie? Skąd masz dostęp do tego pokoju? Ja tylko chciałam poszperać w darkwebie, a link do tego pokoju po prostu wyskoczył na moim ekranie. Ciekawe, więc nie masz zielonego pojęcia, co tutaj się odstawia. W rzeczy samej, możesz mi uchylić rąbka tajemnicy? Masz tam ten drugi link? Który? Ten z odnośnikiem do filmu. Nie. Jaki film masz na myśli?
Zżerała mnie ciekawość, ale wtedy jeszcze nie miałam pojęcia, że lepiej byłoby nie wiedzieć tego. Od tamtej pory cały czas oglądam się przez ramię, a to wszystko przez moją nieposkromioną ciekawość. Czy na pewno chcesz wiedzieć? Tak. Jesteś pewna? Nie wyglądasz na osobę, która będzie zadowolona, jeśli się dowie. Tak, chcę wiedzieć! No dobra, ale to jest dość drastyczne. Mam nadzieję, że po tym wszystkim nie puszczą ci nerwy. O mnie się nie martw. Poradzę sobie. Dawaj, co tam masz. No więc pokój, który właśnie odwiedziłaś, jest połączony z czerwonym pokojem. Wiesz, co to jest czerwony pokój? Nie mam pojęcia. Wiem, że to mogło zabrzmieć głupio, ale na serio nie wiedziałam, o co chodzi. To miejsce, gdzie pojeby płacą za to, żeby oglądać live streamy z gwałtów, tortur, morderstw i jeszcze gorszych rzeczy. Byłam śmiertelnie przerażona, kiedy się o tym dowiedziałam. Ale nie mam bladego pojęcia, jak się tutaj znalazłaś bez płacenia. Niby skąd mam to wiedzieć? Oni na serio torturują ludzi? A może to wszystko jest ustawione? Miałam nadzieję usłyszeć, że to tylko wyreżyserowany spektakl. Wszystko jest na poważnie, ale tylko ci, co zapłacili, mają dostęp do streama, a ty dzięki Bogu nie płaciłaś tym skurwysynom. Skąd to wszystko wiesz? Często tu zaglądasz? Masz dostęp do streamingu, prawda? Zgadza się, mam. Ty w ogóle lubisz to oglądać? Niespecjalnie. W takim razie, co tutaj robisz? Nie mogę ci tego wszystkiego zdradzić, ale zaufaj mi, nie jestem jednym z nich. Pracuję dla pewnej organizacji. Próbuję włamać się do ich systemu, aby to powstrzymać. Dlaczego ich jeszcze nie dorwałeś? Dlaczego bezkarnie robią takie rzeczy? To odrażające. Robimy co w naszej mocy. Ci ludzie są zbyt cwani, a ich zabezpieczenia ciężkie do przełamania. Ale nie martw się, w końcu wpadną w nasze ręce, a my dopilnujemy, żeby ponieśli konsekwencje za swoje czyny. Mam nadzieję, że tak będzie. Mogę spytać coś jeszcze, jeśli nie masz nic przeciwko? Wal śmiało. Skąd biorą swoje ofiary? Jak je wybierają? Porywają swoje ofiary. Pod koniec każdej sesji wszyscy robią burzę mózgów. Niemniej jednak nie są to losowe ofiary. Zawsze skupiają się na łatwym celu. Chcesz wiedzieć coś jeszcze? Tak. Zauważyłem, że ofiarą zostaje osoba z poprzedniego seansu. To oznacza, że my też nie możemy czuć się bezpiecznie. To dlaczego ludzie to oglądają, skoro potencjalnie mogą stać się kolejnymi ofiarami? To właśnie ten dreszczyk emocji przyciąga tutaj wszystkich. Głowa do góry. Jestem tutaj, aby cię ochronić. Po prostu powiedz mi, gdzie mieszkasz, a ja wyznaczę kogoś do obserwacji twojego domu. To właśnie wtedy popełniłam największy błąd w swoim życiu. Uwierzyłam mu i zdradziłam swój adres. Nie wiem, dlaczego to zrobiłam. Wciąż nie mogę sobie tego wybaczyć. Najwyraźniej każdy popełnia błędy. Rozmawialiśmy jeszcze przez kilka minut, a potem cały czat przeszedł w tryb offline.
Następnego dnia dzwoni dzwonek do drzwi. Dostałam paczkę, ale nie było na niej imienia nadawcy. Nie byłam w stanie powiedzieć, jaka firma kurierska ją dostarczyła. Gdy rozejrzałam się wokół, nie było nikogo. Kto mógł podrzucić je pod moje drzwi? Wzięłam ją do domu. Prawie puściłam pawia, jak zajrzałam do środka. Była tam ludzka ręka z przyczepionym liścikiem. Znaleźliśmy cię, dzielna kobieto. Będziesz kolejnym gościem naszego programu. Podniosłam pudełko i pobiegłam w stronę samochodu. Nie mogłam złapać tchu. Serce waliło mi jak młot. Wcisnęłam sandał w podłogę i pojechałam prosto na komisariat. Wszystko opowiedziałam policji. Do tej pory nawet przez myśl mi nie przeszło, że gość, z którym czatowałam, był jednym z nich. Umieszczono mnie pod nadzorem policji dla bezpieczeństwa. Po tygodniu ujęli sprawców. Gość z czatu przyznał się do szesnastu zabójstw i wielu napaści. Tak więc błagam was wszystkich. Nigdy nikomu nie podawajcie swoich danych przez internet, jeśli nie macie pewności, że osoba po drugiej stronie ekranu nie jest psychopatycznym mordercą. Dbajcie o bezpieczeństwo swoje i swoich bliskich. Benny Animations Polskie.